Dzień dobry, witamy serdecznie. Dzisiaj opowiemy o ewakuacji. Ze mną jest Rafał, ja jestem Maciek. I co dokładnie będziemy robić? Jak to będzie wyglądać dzisiaj?
Bierzemy jedną cechę, która nam się mega, mega, mega podoba w ewakuacji i rzucamy o niej e, trzy słowa. A później bierzemy drugą, trzecią e, i aż nam się skończą te cechy, które nam się podobają w ewakuacji.
I od czego byś zaczął? Co się tak... Co ci się rzuciło pierwsze w oczy tutaj po rozgrywkach w ewakuacji?
To, co tutaj jest zupełnie niesamowitego, to to, że ta gra ma dwie ekonomie. Zaczynamy z działającą ekonomią na starym świecie i my ją musimy zdemontować, mimo że nam daje zasoby, i ją przenieść, przenieść, przenieść na nowy świat i tam ją postawić na nogi, zanim tych zasobów nam zabraknie.
Czyli mówisz, że tutaj na początku jest nam dobrze, tak?
Na początku jest nam dobrze, później mamy straszne bóle i docelowo jest nam dobrze znowu, e, chyba że innym graczom jest lepiej, to wtedy już nie za dobrze.
Później jest gorzej? Czyli to nie jest taka na przykład y, linia w górę, tylko mamy taką literkę U, rozumiem, tak? Że jest dobrze, spadamy w dół, w dół i potem pniemy się w górę. Ciekawa mechanika, naprawdę. Ja zwróciłem tutaj uwagę na drzewko technologii. Z tego względu, że mamy tutaj tylko dziewięć kafelków, ale one z każdą grą będą się mieszać. Mamy te same umiejętności, ale w innych szeregach, czyli w każdej grze będziemy szli w jeden na przykład pion, ale to będzie zupełnie inne niż w poprzedniej grze.
I te technologie dają nam zarąbiste małe skille, które potrafią nam ułożyć daną partię. I co więcej, każdy gracz zaczyna ze swoim zestawem, także w zależności od tego, jaką planszetkę weźmiemy, takie będziemy mieć możliwości na daną grę.
I pamiętajcie, że nie uda wam się zrobić wszystkiego, więc tutaj regrywalność wchodzi fajna, bo w każdej grze możecie iść troszkę w inną stronę.
W tej grze zaskakuje wielowymiarowość. Musimy patrzeć na zasoby, to znaczy takie, jakie otrzymujemy po jednej stronie, czyli po stronie starej planety, jakie otrzymujemy po drugiej stronie planety. Musimy patrzeć na nasze akcje, ile będziemy chcieli mieć, ich mieć i czy stać nas na ich zapłacenie. Musimy patrzeć na to, jak zasiedlamy planetę i musimy patrzeć na ten tor tutaj. W zależności od tego, jak daleko jesteśmy, to nam otwiera możliwości, ale być może chcemy to robić wolniej, bo mamy tutaj cechy, które możemy zgarnąć.
Tak.
Mamy rzeczy do przeniesienia, mamy rzeczy do wybudowania na nowym miejscu, mamy rzeczy do zniszczenia, zapomnienia, dostaniemy za to karę, ale to możemy wliczyć budżet. Wielowymiarowość jest tutaj po prostu świetna.
I pamiętajcie, jeśli nie wiecie, jaki surowiec dobrać w swojej turze, zawsze warto wziąć energię.
W polskiej edycji ta gra to przede wszystkim sałatka punktowa. E, mamy różne rzeczy, za które będziemy zgarniać punkty i chodzi o to, żeby ich nazbierać więcej niż pozostali gracze. Natomiast
Dobra, dobra, ale powiedz mi, zagrałem sobie powiedzmy trzy razy w tą ewakuację, taki wariant podstawowy i, i co dalej? Gram cały czas to samo, czy mogę coś tutaj zmienić?
cały czas to samo. Tutaj się rzeczy tyle zmienia, że nawet w obrębie bazowych zasad to ta gra nam się będzie tutaj zmieniać. Mówiliśmy o tym, że mamy różne technologie. Jeśli natomiast naprawdę zechcecie zmienić coś takiego dużego, to wtedy zmieńmy na przykład warunki zwycięstwa. Tutaj Vladimir Suchy zaprojektował na przykład tryb wyścigu, że wcale nie chodzi o to, żeby mieć tutaj szereg szeregu rzeczy, za które punktujemy, tylko chodzi o to, żeby zapunktować szybciej niż robili to, niż zrobili to inni gracze.
Super, a powiedz mi, czy z moimi akcjami mogę coś zrobić, czy mam w, w grze cały czas tylko cztery dostępne tutaj widoczne planszy?
No na planszy mamy cztery pola, na każdym jest dwa lub trzy yy, faktycznie miejsca na akcję, ale gdyby wam się znudziło grać w tej takiej wersji podstawowej, gdzie po prostu jest takie play, odpalamy tą akcję, to możemy wziąć drugą stronę i tam mamy jeszcze dodatkowe akcje. I wtedy nie dość, że mamy to, co na planszce, to jeszcze mamy to, co na karcie, albo innej karcie, albo innej karcie, albo innej karcie.
Czyli jeszcze, jeszcze więcej głowienia się.
Dokładnie. Mamy jeszcze taki moduł jak większość w linii, który tu w zależności od tego, jak się układamy na nowej planecie, to będziemy tutaj walczyć o punkty. Także jest tu napchane wariantów, a tak jak powiedziałem, mnie w zupełności wystarcza ten podstawowy i już czacha dymi i już jest mega, mega przyjemnie. Kojarzysz ten trik z akcjami? Tutaj jest tak, że pierwszą akcję każdy z nas wykonuje za friko, nie? Drugą akcję każdy wykonuje za friko.
Okej.
Trzecią akcję możemy wykonać, ale już musimy dopłacić energię.
A jak nie chcę zapłacić za energię?
Czwartą,
Za akcję?
no to nie wykonasz akcji, to pasujesz.
A jak sobie kupię technologię?
Jaką technologię? A, że możesz mieć specjalną technologię jeszcze do potaniania.
A,
E, Masz czwartą akcję, która jest e, za dwie energii. Piątą, szóstą, siódmą, każdą kolejną za trzy energii. Jeżeli ja przygotuję sobie energię, to mogę grać wtedy, kiedy pozostali gracze już dawno spasowani. Ta gra ma ponoć świetny tryb solo. Ma do tego specjalne karty. Gracze na Board Game Geeku mówią, że spośród wszystkich solo trybów do gier Władimira Suchego ewakuacja to, jeden z najmoc-, to jedna z najmocniejszych propozycji. My to sami przetestujemy, w sensie Asia Wareluk, nasza specka od gier solo, już testuje ten wariant. Jest jeszcze jeden atut. To jest atut skierowany nie do graczy euro, dla których bazowo ta gra jest skierowana, bo to jest właśnie taki rzetelny, solidny, głęboki, krwisty euras, e, tylko dla klimaciarzy. Tutaj faktycznie czuć to, że dzieje się coś takiego niespotykanego science fiction. Opuszczamy starą planetę, zasilamy nową planetę, mamy po drodze przygody, musimy ustawiać tę ekonomię. To jest tak klimatycznie mocne, że mega mi to ułatwiło wejście w tę grę.
Maciek, powiedz proszę, tak jakbyś podsumował, bo ty lubisz Eurasy.
Ja lubię wszystkie gry.
No wiem, ale właśnie masz, masz, masz w serduchu takie specjalne miejsce na, na, na Eurasy. I jak ci to przypadło? Jak, jak, jak to widzisz?
Mi tutaj przede wszystkim bardzo spodobała się ta mechanika litery U, tak? Że zaczynam z tą działającą ekonomią, później jest bardzo źle i później znowu zaczynamy się ratować z naprawą nowego świata. Oprócz tego to jest jedno z niewielu naprawdę euro, w których czuję klimat.
Okay.
Bo tutaj czuć to, tą akcję, co tu się dzieje. Mam do wyboru, czy wziąć na przykład statek z większą pojemnością, żeby ratować ludzi, czy na przykład statek, który mi przewiezie stadion. I tutaj muszę podejmować takie naprawdę fajnie, fajne, fluffowe decyzje.
Dla mnie z kolei to jest jeden z tych paru Eurasów, które trafił do mojego klimaciarskiego serducha i, i naprawdę nie odmówię. Co więcej, ja mam opanowane to w tej wersji takiej podstawowej, to z tymi takimi wariantem, taki po prostu, że odpalamy akcję i szczerze mówiąc chętnie bym takie cztery pięć partyjek jeszcze pograł na tych wariantach zaawansowanych, bo tutaj jest moc.
Tak, ja tutaj tylko powiem ciekawostkę jeszcze na koniec, że za każdym razem, bo jestem już po kilku rozgrywkach, mówię sobie, tym razem pójdę w technologię, tak full w technologię, a i tak zawsze gram w ten sam sposób. Już w, w głowie jest taki schemat ułożony, po prostu wtedy dobrze poszło, wygrałeś, zrób to jeszcze raz, zrób to jeszcze raz.
Właśnie. Okej.
<laughs>
No to też jest ciekawe, bo to nie wiem, czy to nie jest tak, że tu jest właśnie ta sałatka punktowa jest taka, że kuszą te rzeczy, które są w moim stylu grania, nie? Że właśnie masz swój styl grania, więc robisz te rzeczy, które najbardziej do niego pasują, a tu faktycznie jakby potem siadasz z kimś innym i się okazuje, ale on gra zupełnie inaczej, co więcej skopał mi tyłek.
Mhm, tak.
E, ta gra ma takie e, miejsca, gdzie faktycznie można sobie e, ją popchnąć, a te, teraz zagram tak, teraz tak. Tylko czasem trzeba, jak mówisz, z sobą walczyć, nie?
Mamy tutaj naprawdę, naprawdę dużo momentów, w których musimy podejmować decyzje. Ta gra jest bardzo decyzyjna.
To prawda.
Czy poruszamy się szybko na torze postępu, czy powoli, bo i tak, i tak będzie dobrze. Czy budujemy statki, czy budujemy stadiony, czy budujemy infrastrukturę.
Budujemy to tu, tu, to też jest na pewnym etapie gry już masz wybór, nie?
Tak.
Czy jeszcze tam i potem przeprowadzisz, czy już w nowym miejscu, na nowej planecie, tylko że trzeba tam zgromadzić te surowce, których na początku jest mało, nie? Właśnie, czy przewozisz bardziej surowce, czy bierzesz statki bardziej od surowców, czy bardziej od tego, nie? Czy bardziej od...
Czy po prostu bierzesz te, na które cię stać.
E...
<laughs> Bo tak też jest często w tej grze. <laughs>
Jest tak, jest. Dzięki bardzo. Trzymajcie się.
Dzięki wielkie, cześć. Dobrze, Sylwia, to teraz powiedz, że dziękujesz za obejrzenie materiału i zachęcasz do subskrypcji.
Dziękujemy za obejrzenie naszego materiału i oczywiście zachęcamy Was do zasubskrybowania.
I pokaż teraz tutaj, w tym miejscu, żeby widzieli. Tu, no, no, o.
Jeszcze? Tak?
Okej, okej.
O.
I możesz też zachęcić ludzi do obejrzenia innych filmów na naszym kanale.
Koniecznie zobaczcie pozostałe filmy na naszym kanale.
I teraz pokaż z drugiej strony, że tam się pojawi okienko. Super. Dzięki wielkie.